W dzisiejszym filmie przedstawię wam najgorszą postać z każdego roku w Brawl Stars. Tak, przejdziemy tutaj do naprawdę dalekiej historii z 2017 roku, o której najprawdopodobniej nikt z was nie wiedział, do czasów dzisiejszych. Dzisiejszy film będzie bardzo ciekawy. Ostatni film, gdzie przedstawiałem wam najlepszą postać z każdego roku, bardzo mi się spodobał, więc dzisiaj powstaje taka oto alternatywa, gdzie będę wam przedstawiał najgorszą postać z każdego roku. I myślę, że możemy zacząć z 2017 rokiem, ponieważ wtedy rzeczywiście Brawl Stars wyszedł, może nie na globala, nie był on dostępny dla każdego. Wtedy był ten prawdziwy początek Brawl Starsa, no i w 2017 roku najgorsza postać, jaka była w tej grze, to był, moi drodzy, Bo. Tak, Bo był najgorszym zadymiarzem z 2017 roku i jak wam teraz powiem, ile ta postać zadawała, to naprawdę się zdziwicie. Ponieważ Bo zadawał jedynie 100 HP, czajcie, to jeden strzał od Bo zadawał 100 HP, czyli zabierał 100 punktów życia od przeciwnika. To jest w dzisiejszych czasach nie do wyobrażenia, żeby postać w Brawl Starsie zadawała tylko 100 HP jako jeden strzał. No wiadomo, wtedy postacie miały trochę mniej HP i to nie było tak jak w dzisiejszych czasach, że przeciętny zadymiarz ma 7000 HP, no ale wciąż 100 HP na jeden strzał. W dzisiejszych czasach ten zadymiarz zadaje, jak widzicie, 1280 HP, no ale parę lat temu to było kompletnie inaczej i ta postać to była najgorsza postać w grze. Raczej nikt z was wtedy nie grał, ponieważ w Polsce nie można było grać w Brawl Starsa, tylko w Kanadzie, jeśli się nie mylę, no ale w dzisiejszych czasach Bo już jest o wiele lepszy. Ok, przejdźmy do następnego roku, czyli do 2018. No i wtedy w 2018 roku najgorszą postacią też rzeczywiście był Bo. To naprawdę wybuchłem śmiechem, jak o tym usłyszałem, że Bo nie dość, że był najgorszą postacią w 2017, to również był najgorszą postacią w 2018. No ale nie będę dawał tego samego zadymiarza ciągle, dlatego w 2018 roku najgorszą postacią, jaka była w grze, to była Piper. Piper zadawała po prostu za mało obrażeń i miała za mało HP. I w sumie nawet ja to pamiętam z starych czasów Brawl Starsa, gdzie kompletnie się nie dało grać Piper i to była jedna z najgorszych postaci w grze. I co najlepsze, dalej tak myślę, dlatego na Piper mam tylko 23 rangę. Może muszę zmienić mój tok myślenia i może powinienem zacząć wbijać pucharki na tej postaci, ponieważ w dzisiejszych czasach już wcale nie jest taka słaba, ale w 2018 roku była jedna z najgorszych postaci, która kompletnie nic nie zadawała, no i była naprawdę bardzo słabą postacią. Taki fun fact, można było grać tą postacią tylko na jednym trybie i to była nagroda. Czajcie to? Mieć postać i możecie grać tylko na jednym trybie, ponieważ na innych trybach kompletnie się nie da grać na tej postaci. No naprawdę straszna rzecz, no ale na szczęście w dzisiejszych czasach ta postać jest o wiele lepsza. Ok, przejdźmy do 2019 roku i wtedy ja przynajmniej już grałem i pamiętam rzeczywiście, nawet ja sam, jaka postać wtedy była najgorsza. Była to, moi drodzy, legendarna postać, co naprawdę było rzadkie w tamtych czasach, ponieważ kiedyś legendarne postacie były mega ciężkie do zdobycia i no, jak ktoś miał legendarną postać, to oznacza, że miał bardzo dobrą postać, no ale nie w tym przypadku, ponieważ najgorszą postacią w 2019 roku to był Kruk. I Kruk to była najgorsza legendarna postać i no, był to bardzo w sumie drogi zadymiarz i bardzo słaby. Dlatego w sumie też mało osób grało tą postacią i mało osób chciało go mieć, co naprawdę było dziwne i dlatego każdy chciał mieć Leona. To jest też taki w sumie fun fact, że w 2019 roku każdy chciał mieć Leona, w tym też ja, no i nikt nie chciał mieć Kruka, ponieważ Kruk po prostu za mało zadawał obrażeń i miał ogólnie za mało HP. No i to bardzo dobrze pamiętam, że każdy chciał mieć Leona, nawet powstawały piosenki o Leonie i naprawdę dużo osób sobie ich nawet słuchało, tak? Ale ogólnie rzecz mówiąc, no to Kruk był najgorszym zadymiarzem w 2019 roku i to no tyle, co mam do powiedzenia. Myślę, że możemy przejść już do kolejnego roku, czyli do 2020. No myślę, że już niektórzy z Was wtedy grali w Brawl Starsa. No i najgorsza postać w tamtym roku to była postać, o której w sumie bym nie powiedział, że była najgorsza wtedy, ale no pro playerzy tak mówili w tamtych czasach. Najgorszą postacią wtedy była Max. No w tej chwili Max mam na 800 pucharków, ogólnie mam ją na 28 randze, więc to oznacza, że w dzisiejszych czasach nie jest taka słaba, ale kiedyś była jedna z najgorszych postaci, jaka była w grze. A co najlepsze, ona dopiero wtedy wyszła, więc to było słabe, że to był nowy zadymiarz i nie dało się nim grać, ponieważ zadawał za mało obrażeń. No, to też jest jakby dla mnie niewiarygodne, jak mało ta postać zadawała. Ta postać miała rzeczywiście 4 ataki, jeśli mieliście swojego Star Powera i wciąż te 4 ataki, no nie mogliście tymi 4 atakami zbić jednej skrzynki, żeby zdobyć Power Cube'a na Solo Showdown, więc to naprawdę było bardzo słabe. No i według mnie ta postać to jest najgorsza postać z 2020 roku. Ok, przejdźmy już do następnego roku, czyli do 2021 i pewnie większość z Was zaczęła wtedy grać w Brawl Starsa. No i najgorszą postacią, jaka była rzeczywiście wtedy w grze, to był El Primo. No w sumie dziwne, ponieważ w dzisiejszych czasach to jest w miarę dobra postać, jeśli się ją ogarnia, no ale kiedyś, czyli w 2021 roku, to tą postacią nawet się nie dawało zadawać obrażeń, dosłownie, zobaczcie sobie teraz, ile ta postać zadawała obrażeń, naprawdę bardzo mało i mega się zdziwiłem, jak zobaczyłem ten oto urywek z jakiejś rozgrywki, ponieważ no nie pamiętałem tego, żeby ta postać aż tak mało zadawała. No ale o dziwo tak było, no i według mnie ten zadymiarz to jest najgorszy zadymiarz z 2021 roku. Ok, myślę, że możemy przejść od razu do 2022 i tutaj może nawet i wy pamiętacie, jaka postać była wtedy najgorsza. Jeśli nie pamiętacie, to już wam przypominam, najgorszą postacią z 2022 roku to była Jackie. Jackie, no, mega dużo ją hejtowałem w tamtych czasach. Mógłbym nawet tutaj przeprowadzić jakiś stary film, gdzie mówiłem o tym, jak ta postać była słaba.
Naprawdę, ale zobaczcie, jak długo przeładowują się od Jackie ataki. Mega długo trzeba czekać.
Ponieważ tak, no było, no nie dało się zadawać żadnych obrażeń tą postacią, była bardzo słaba, no i nie dało się wbijać za bardzo pucharków, oprócz Brawl Balla. No na Brawl Ballu, jeśli ogarnialiście tą postać, to wtedy mieliście szansę, żeby rzeczywiście coś ugrać, ale tak, no to ta postać była bardzo słaba, no i w sumie sam bardzo dobrze o tym pamiętam, ponieważ już w tamtych czasach mówiłem, jak ta postać była bardzo słaba. Okej, przejdźmy rzeczywiście do 2023 roku i ta postać jest bardzo ciekawa, ponieważ w dzisiejszych czasach to jest jedna z najlepszych postaci w tej grze, a wtedy, tak niedawno temu, ponieważ to było parę miesięcy temu, no to ta postać była najgorszą postacią. Jeśli wiecie już, o kogo mi chodzi, no to jest to, moi drodzy, Frank. Frank to była najgorsza postać z 2023 roku i też bardzo dużo mówiłem o tej postaci, że była aż tak słaba i bardzo dobrze o tym pamiętam. I w sumie ta postać była bardzo słaba na początku tego roku. To nie tylko w tamtym roku, ale na początku tego roku ta postać wciąż była słaba. Dopiero dostał takiego buffa chyba 2 miesiące temu albo 3 miesiące temu, jeśli się nie mylę, i wtedy ta postać była po prostu niezniszczalna. Dostała te hyperładowanie, ogólnie dostała taki remodel, w sensie, no, że po prostu zadawała o wiele szybciej obrażenia, no i dzięki temu Frank stał się teraz jedną z najlepszych postaci, ale rok temu i w sumie parę miesięcy temu tak nie było. I ten zadymiarz to był najgorszy zadymiarz w tej grze. Dobra, myślę, że możemy przejść do ostatniego roku z tego odcinka i jest to oczywiście rok 2024, w którym wciąż jesteśmy, więc ciężko mi było kogoś wybrać, ale już chyba zadecydowałem, jaka postać jest najgorsza z tego roku i myślę, że każdy z Was się ze mną zgodzi, że najgorszą postacią z teraźniejszego roku to jest, uwaga, Hank. No jakby każdy się chyba ze mną zgodzi, ta postać jest naprawdę bardzo słaba, bardzo mało zadaje i ciężko jest w ogóle grać tą postacią, no i w dzisiejszych czasach ta postać po prostu nie jest grywalna.